Zrobiłem sobie taki eksperyment, takie trochę badania do pracy magisterskiej, która nigdy nie powstanie, w których starałem się właśnie odkryć motywację, ale też bolączki osób, które znajdują się na rozdrożu zawodowym lub niedawno na takim rozdrożu były. Ponieważ byli to doświadczeni specjaliści, którzy pracowali w co najmniej kilku miejscach i w związku z tym dotarli do pewnego etapu zawodowego, to większość z tych osób mogła czuć się przynajmniej częściowo spełniona również finansowo. Natomiast okazywało się w pewnym momencie, że jest to już od dłuższego czasu niewystarczające, że czasami wręcz jest to pewna przeszkoda, aby poszukać czegoś ciekawszego i lepszego dla siebie, że tym hamulcowym jest ta kasa, no bo w międzyczasie standard życia się powiększył, kredyty zostały zaciągnięte i staliśmy się trochę więźniami w tej złotej klatce, złotej, bo dobrze opłacanej, ale jednak klatce tej własnej roli, tej obecnej, w której jesteśmy. Więc to jest też taka informacja dla osób, które mogły powiedzieć, że jak można narzekać, jak się nieźle zarabia i się ma nie najgorszą pracę i to wszystko w jakiś sposób działa. Osoby, które mają tą pracę i na nią narzekają, bo na przykład mają już dość po 10-15 latach robienia podobnych rzeczy, myślą o tym, że spełnienie czeka ich po tej drugiej stronie, kiedy na przykład będą hodować pieczarki w Sudetach.